Witajcie kochane, dzisiaj za pomocą tych produktów pokażę Wam, jak zrobić white blond w domu. Na samym początku, tutaj na tym zdjęciu widzicie, jak wyglądają włosy przepigmentowane, na przykład fioletowym szamponem. Tutaj mam włosy Tape-On, które zostały umyte bardzo napigmentowanym szamponem Fanola No Yellow i ten kolor jest zbyt fioletowy, także nieładnie to wygląda. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki lodowy white blond w domu z użyciem No Orange Fanola maski, która nie jest tak aż napigmentowana mocno jak szampony fioletowe. Także ten kolor na pewno będzie ładniejszy, wyjdzie nam lodowy. Te szampony Fanola znajdziecie w cenie około, nie pamiętam teraz, 40 czy 45 zł w sklepie fryzjerskim lub online. Ten film będzie pomocny szczególnie blondynkom, które marzą o chłodnym blondzie, a na przykład kupiły sobie włosy do przedłużania zbyt żółte w zbyt ciepłych odcieniach i chcą je stonować. Także jeżeli jesteś blondynką i po wizycie u fryzjera kilka tygodni twoje włosy zżółkły, także Ci się przyda. Jeszcze pokażę Wam dzisiaj dwa super produkty firmy Kemon, to jest włoska firma. Jest to szampon i odżywka, które też fajnie się nadają do przedłużanych włosów, bo wiadomo, nie wszystkie kosmetyki nadają się do przedłużanych włosów. Tutaj polecam właśnie Wam tą linię. Tam wcześniej na początku filmu było napisane dokładnie, jak ona się nazywa. To też są produkty profesjonalne, ale tak naprawdę możecie również znaleźć, bo tutaj właśnie tą maskę pomieszam z tą niebieską maską, ale równie dobrze jakąś inną swoją wypróbowaną maskę, jeżeli macie w domu, która nadaje się do przedłużanych włosów, to też możecie użyć tej własnej maski zamiast tej, którą Wam tu pokazuję. Bo chodzi o to, że włosy przedłużane to są włosy martwe, także one szybciej łapią barwniki. Jeżeli pomieszacie na przykład pół na pół albo w jakiejś innej proporcji, na przykład niebieską odżywkę, tą właśnie No Orange z normalną maską, to na pewno nie przepigmentujecie tych włosów. Teraz Wam już pokażę. Tutaj mam dwie takie próbki. To jest kolor 613, czyli najjaśniejszy blond.
które będę zaraz pigmentować, odżółcać. A tutaj jeszcze raz Wam pokażę przepigmentowane włosy fioletowym szamponem, czyli są to włosy praktycznie do wyrzucenia, bo do włosów przedłużanych często jest po prostu za mocny, zbyt napigmentowany fioletowy szampon. Jest też nasz inny film, który będzie w linku, jak należy włosy przedłużane myć, taki pigmentować takim fioletowym szamponem. Bo jest to bardzo ważne, żeby rozrzedzić go w wodzie, ale to zobaczycie w innym naszym filmie. A dzisiaj Wam pokażę tutaj, jak zrobić lodowy blond, właśnie tylko używając maski. Wiadomo, że najpierw takie włosy trzeba umyć, a potem specjalnym właśnie szamponem nadającym się do przedłużanych włosów. A jeżeli naturalne włosy chcecie schłodzić, to oczywiście normalnym waszym szamponem, a później będziemy nakładać taką maskę. I tak, żeby nie przepigmentować, czyli żeby te włosy nie złapały nam na niebiesko, na szaro albo na fioletowo, na inny kolor, którego my nie chcemy, to radzę na początku, bo wiadomo, że włosy są różne, z każdej głowy włosy inaczej łapią ten pigment, albo bardziej, albo mniej, więc żeby nie przesadzić, to ja proponuję pomieszać sobie właśnie taką maskę właśnie niebieską, która ma nam je schłodzić, ze zwykłą odżywką. Ja to zrobię tutaj mniej więcej w proporcji pół na pół. Oczywiście jak pierwszy raz to robię, bo lepiej, żeby nam to wyszło nawet nie tak lodowo, jakbyśmy chcieli i na przykład później te proporcje zmienić, niż od razu włosy zniszczyć, co jest bardzo łatwo, bo właśnie włosy przedłużane łapią o wiele szybciej farby, jakieś tonery, tak samo ten niebieski pigment będą Wam łapać szybciej niż naturalne włosy. I teraz sobie to rozmieszam takim pędzlem, bo będzie mi łatwiej. I po bardzo dokładnym rozmieszaniu zanurzę sobie tutaj to pasemko włosów. Pamiętajcie też, żeby dosyć dokładnie to wymieszać, żeby Wam równomiernie ten barwnik potem po tych włosach, w tych włosach rozprowadzić Wam było, żeby bardzo równo dobrze to rozmieszać. I wtedy taką maskę po prostu nakładamy na włosy i trzeba to pozostawić później na jakieś 3-5 minut, to zupełnie wystarczy. Zaraz Wam to pokażę jak. Jeszcze jedna właśnie sprawa, pamiętajcie o tym, że te proporcje możecie sobie zmieniać. Wiadomo, że też są na pewno osoby, które bardziej lubią mocny taki lodowy odcień, lub taki delikatniejszy, ale robiąc to taką metodą, mieszając z normalną odżywką, wiadomo, że nie ryzykujemy, te włosy nam się nie zniszczą, ani nie nabiorą zbyt niebieskiego odcienia, czyli tego, którego nie chcemy. I tą samą metodą możemy również, jeżeli używamy fioletowej maski lub fioletowego szamponu, możemy również rozrzedzić sobie ze zwykłym szamponem i ze zwykłą maską. I wtedy ten efekt nie będzie aż, to wtedy nie będzie aż tak napigmentowany, bo ta cała seria tej firmy Fanola, to jest No Orange, który mamy w tym filmie, i jeszcze jest No Yellow, którą pokazuję w poprzednim naszym filmie, to są super, super napigmentowane. Tak napigmentowane, że te szampony, nawet radzę używać rękawiczek, jak myjecie włosy, ponieważ Wam się nawet zafarbują skórki od paznokci, to jest tak mocne. Także, żeby używać nawet rękawiczek. A robiąc to właśnie w ten sposób, że rozrzedzając ze zwykłym szamponem i zwykłą odżywką, jesteśmy pewni, że te włosy nie przepigmentujemy ich. I teraz pozostawiam na 3-5 minut, a potem sobie to spłukam, wysuszę i pokażę Wam efekt końcowy. No i mamy tutaj piękny, lodowy, chłodny blond. Widzicie, jest i to idealnie platynowy, lodowy. Nie ma nic niebieskiego, nic fioletowego. Wyszedł cudowny. I dla porównania jeszcze pokażę Wam przed, jak to wyglądało, ta 613 i po. Zobaczcie, wystarczy naprawdę taka maska i już możecie osiągnąć tak chłodny efekt. Wiadomo, że czasem jak te panie z Was, które są blondynkami, to wiedzą, że czasem 613 to jest, to oczywiście ci, co noszą przedłużane włosy, że 613, czyli najjaśniejszy blond, jest zbyt ciepły. I wtedy właśnie tak go można stonować sobie na chłodny, lodowy. Ten kolor przy użyciu właśnie tej No Orange, tej maski, wychodzi idealnie taki, jak z naszej oferty kolor white blond. Tutaj na górze, te włosy na górze są, na dole są zniszczone, ale na górze widać, jak ten kolor white blond wyglądał, czyli to jest bardzo, bardzo podobny kolor właśnie do tego white blondu z naszej palety. Zobaczcie. Wygląda to identycznie praktycznie. No, także zobaczcie. Aha, jeszcze jedna uwaga. Panie, te z Was, które już kupiły white blond, to bardzo, naprawdę bardzo uważajcie, bo te włosy najszybciej łapią, ten white blond gotowy już, najszybciej łapie te pigmenty. Aha, jeszcze pamiętajcie o jednym, że przedłużane włosy, jak kupicie kolor 613, to nie można tego rozjaśnić rozjaśniaczem, żeby był jeszcze jaśniejszy albo platynowy, można to stonować właśnie w ten sposób, jak w tym filmie.
Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj nasz kanał i daj łapkę w górę, a jeśli masz jakieś pytania, to zawsze możesz do mnie napisać. Dziękuję Ci za obejrzenie.